Miałem ostatnio do czynienia ze skanerem kodów kreskowych z grupy MC32N0. Posiadał on klawiaturę 48-znakową. Problem w tym, że klawisze strzałek zostały powiązane z numerami i trzeba było je aktywować dodatkowym klawiszem. Było to bardzo niewygodne i padł pomysł wymiany klawiatury na 28-znakową. Niestety skaner nie potrafił jej rozpoznać i efekty widać na filmie, gdzie wybór klawisza aktywuje inny znak. Przykładowo klawisz 4 stał się strzałką w lewo. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, to programowa żmudna zamiana klawiszy z użyciem Visual Studio 2008. 2010 u mnie niestety nie zadziałało. Na koniec filmu bonus, jak można to rozwiązać dużo szybciej. Po pobraniu Visual Studio pobieramy ze strony Zebry pakiet klawiszy KB. Rozpakowujemy pobrany pakiet, a następnie odznaczamy cały folder jako tylko do odczytu. W środku folderu bin znajdują się pliki klawiszy z różną ilością znaków. W programie Visual Studio otwieramy nasz projekt, jak na filmie. Potem otwieramy scancode.h, w którym ustawiamy, jaki klawisz zostanie wybrany po jego naciśnięciu. Trzeba do tego dużo cierpliwości i czasu. Ja w tym celu metodą prób i błędów kopiowałem różne wartości z innych klawiszy i zapisywałem efekt w notatniku. Przykładowo, w moim przypadku klikając klawisz 7 na ekranie pojawiała się spacja, a z opisu scancode odpowiadał za to klawisz 5.
Po każdym ustawieniu uruchamiam kompilację, a utworzone pliki wysyłam do skanera poprzez stację dokującą. Pliki klawiszy powinienem wysyłać do folderu Windows, ale w moim przypadku występowała blokada. Z tego powodu pliki umieściłem w folderze aplikacji i utworzyłem dodatkowy plik z rozszerzeniem .cpy, podmieniającym te fabryczne w folderze Windows. Wystarczy go napisać w notatniku jak na filmie. Pojawił się problem, ponieważ w skanerze po wymianie klawiatury przestał działać przycisk Power, a nowe ustawienia klawiszy zaczynają działać tylko przy zimnym rozruchu. Z tego powodu po rozebraniu skanera została odłączona bateria trzymająca pamięć. Po tej czynności każdorazowe wyciągnięcie baterii zasilania i jej włożenie powoduje błyskawicznie zimny rozruch. I na koniec obiecany bonus. Miałem już tym sposobem przygotowane wszystkie klawisze numeryczne i chciałem się zabrać za kombinowanie, jak aktywować litery. Trafiłem jednak przy okazji na jakieś rosyjskie forum, gdzie ktoś udostępnił pliki rejestru wymuszające działanie skanera z 48 klawiszy na 28. I to bez dodatkowych kombinacji. Po pobraniu wcześniej z grubsza sprawdziłem, czy nie ma tu nic szkodliwego. Ale te pliki rejestru wyglądały mi w porządku, chociaż nie mam pojęcia, skąd osoba z tego forum je ma.
Po ich umieszczeniu w folderze aplikacji, klawisze skanera zaczęły działać jak fabryczne, łącznie z funkcją liter. Ktoś mógłby pomyśleć, po co w takim razie zapycham poprzednią część filmu. Już odpowiadam. Temat dotyczy remapu, czyli na pewno znajdą się osoby chcące zmienić przykładowo klawisz Ctrl na jakąś literę w celu szybkiego wyboru. A wtedy ma tutaj gotowy poradnik.